Witam Państwa. Mam przyjemność zaprezentować pierwszy w Polsce w pełni profesjonalny letni kamp dla dzieci i młodzieży. Obozy organizujemy od wielu lat, zarówno letnie, jak i zimowe. To, co je łączy, to troska o bezpieczeństwo uczestników, świetna kadra i wysoki poziom zajęć. Camp Serwy to pierwsza kompletna oferta aktywnego i ambitnego wypoczynku, będąca wynikiem naszego wieloletniego doświadczenia i wiedzy, połączonych we wspólną całość na terenie jednego ośrodka. Stworzyliśmy miejsce, które oferując różne ścieżki szkolenia i różnorodny program, daje gwarancję bezpiecznego i niebanalnego wypoczynku w gronie swoich rówieśników. Zapraszamy na obóz sportów wodnych, do naszej wioski językowej, na obozy tenisowe, żeglarskie i kursy nurkowania. Camp Serwy czeka na aktywnych i ambitnych.
Obóz sportów wodnych to połączenie aktywnego wypoczynku i szkolenia dla dzieci i młodzieży. Tworząc program obozu, chcieliśmy, aby zajęcia były atrakcyjne zarówno dla licealistów, gimnazjalistów, jak i dzieci ze szkoły podstawowej. Dlatego powstały aż 4 grupy wiekowe. Wszyscy przechodzą szkolenie żeglarskie. Najmłodsi na optymistach, a starsi na omegach i deskach windsurfingowych. Zajęcia wypełniają cały dzień. Pływamy na kajakach i kanu. Strzelamy z łuku, jeździmy na rowerach. Na każdym turnusie organizujemy całodzienny spływ kanałem augustowskim z nocnym biwakiem na wyspie Kormoranów. Podsumowaniem szkolenia są regaty żeglarskie i windsurfingowe oraz zawody pływackie i rowerowe.
Tegoroczna odsłona będzie już ósmą edycją tego najwszechstronniejszego obozu z oferty Campu Serwy. Świetne opinie, jakie rokrocznie otrzymujemy od uczestników, utwierdzają nas w przekonaniu, że warto inwestować czas i środki na dobre przygotowanie i profesjonalną realizację programu. Obóz sportów wodnych to oferta dla dzieci w każdym wieku. Stąd aż cztery grupy, dwie juniorów i dwie młodzieżowe. Zajęcia są dostosowane do możliwości każdej z nich. To, co łączy wszystkich, to jednolity najwyższy standard bezpieczeństwa i opieki. Grupy junior realizują wszechstronne szkolenie na wodzie, żeglarstwo na optymistach, kajaki, kanu, pływanie. Zajęcia odbywają się pod czujnym okiem kadry i mają na celu przede wszystkim zapoznanie ze standardami bezpiecznego zachowania i korzystania ze sprzętu pływającego. Oprócz zajęć na wodzie korzystamy z bazy ośrodka sportów wodnych, wycieczki rowerowe, trening wysokościowy w naszym Małpim Gaju, zajęcia na torze łuczniczym. Grupy młodzieżowe realizują przede wszystkim szkolenie żeglarskie i windsurfingowe. Nie traktujemy tego tylko jako zabawę. Mamy ambicje uczyć, dając szansę młodzieży posiąść bardzo pomocne i praktyczne umiejętności. Ponadto w programie dużo ogólnorozwojowych dyscyplin. Kajaki, w tym zarówno szkolenie na profesjonalnych kajakach sportowych, jak i całodniowy spływ kanałem augustowskim. W miarę możliwości dużo gier zespołowych. Obóz sportów wodnych to oferta kompleksowa, przemyślana i solidnie sprawdzona.
Zapraszamy do Serw.
Wioska językowa to nowatorski pomysł na efektywną naukę dla dzieci i młodzieży. Idea, która nam przyświeca, to połączenie najlepszych metod nauczania z bogatymi możliwościami, jakie oferuje ośrodek. Nie chcemy jednak tworzyć kolejnego, zwykłego obozu językowego. Stąd pomysł wioski, w której do obiadu porozumiewać się można jedynie w języku wykładowym, w której obowiązuje odrębna, nasza własna waluta. Obcowanie z językiem porównać można z całym semestrem zajęć w szkole językowej w mieście. Zajęcia prowadzimy nie tylko w naszych salach i salkach wykładowych. Wychodzimy z lekcjami na łódkę, na łąkę, do lasu. Korzystamy sporo z wideo. Radiowęzeł naszej wioski, prowadzony wyłącznie przez dzieci, nadaje tylko w nauczanym języku. Już z rana, zanim zaczną się zajęcia, podajemy prognozę pogody. Je vous invite. You're welcome.
Serwy i Ośrodek Sportów Wodnych to idealne miejsce do nauki. Specjalnie przygotowane sale wykładowe, profesjonalny program nauczania i wspaniała atmosfera dają niepowtarzalną okazję stworzenia z nauki zabawy. W tym roku organizujemy 3 turnusy, 2 z programem nauki języka angielskiego i 1 francuskiego. Na początku przeprowadzamy test, który precyzyjnie określi dotychczasowe umiejętności dzieci i pozwoli stworzyć grupy zaawansowania. Zajęcia dydaktyczne obejmują 3 godziny lekcyjne przed południem i 2 po obiedzie. Ponadto codziennie po kolacji oglądamy filmy w oryginalnej wersji językowej. Przez cały okres obozu, przez pół dnia na terenie wioski językowej obowiązuje zakaz używania języka polskiego. Ci, którzy złamią ten zakaz, muszą płacić karę w lokalnej walucie, serwusach. Uzupełnieniem mozolnej nauki są zajęcia sportowo-rekreacyjne, rowery, łucznictwo, kajaki, trening wysokościowy. Serwy to jedyny sposób na zwalczenie stereotypów dotyczących nauki na wakacjach.
Przyjęło się uważać, że nurkowanie to sport niebezpieczny. My, korzystając z niesłychanie rozbudowanej bazy w Serwach, czynimy to twierdzenie nieprawdziwym. Nasz rozbudowany system szkolenia, poszerzony o nurkowania wyjazdowe oraz podstawę pierwszej pomocy medycznej, czyni nurkowanie sportem łatwym i przyjemnym.
Jezioro Serwy to naturalny zbiornik wodny uważany za jeden z najczystszych w Polsce. Piaszczyste zejścia do wody i niezwykła przejrzystość powodują, że akwen ten od wielu lat stanowi ważne miejsce na mapie polskich szkoleń nurkowych. Tegoroczny obóz to jedyne w swoim rodzaju połączenie kompleksowego szkolenia i doskonalenia umiejętności pływania ze wspaniałą atmosferą aktywnego i ambitnego wypoczynku. Turnusy podzielone są na dwie części. Pierwsza to szkolenie w ramach amerykańskiego systemu PADI, który jest najpowszechniejszym i najbezpieczniejszym sposobem na pierwszy kontakt z profesjonalnym nurkowaniem. Kurs zawiera szkolenie teoretyczne z zakresu historii i bezpieczeństwa nurkowania. Równolegle prowadzone są zajęcia praktyczne, doskonalenie pływania, nauka korzystania ze sprzętu i pierwsze nurkowania. Tę część kończy egzamin na stopień Open Water Diver. W drugiej części obozu realizujemy autorski program nurkowania na wodach otwartych. Jest to praktyczne potwierdzenie i utrwalenie wiedzy i umiejętności nabytych w pierwszym tygodniu. Seria nurkowań w różnych miejscach, w tym co najmniej jedno wyjazdowe na innym akwenie, ma na celu oswoić dzieci nie tylko z zasadami zachowania pod wodą, ale również nauczyć planowania nurkowań, transportu i doboru sprzętu z uwagi na warunki. Zapraszamy na niesamowitą podwodną zabawę w ramach Campu Serwy.
Tenis to piękny, ale i bardzo wymagający sport. Osobiście uważam, że jest to doskonały i pożądany wręcz element w rozwoju dzieci i młodzieży. Z jednej strony tenis uczy myślenia, uczy koncentracji, z drugiej strony uczy elementów sportowo-sprawnościowych, takich jak szybkość, siła, koordynacja ruchowa. A właśnie na takich elementach najbardziej zależy nam w kampie, w serwach. Stąd nasze szkolenie na korcie nie ograniczy się tylko do przebijania piłek przez siatkę.
Korty tenisowe to najnowsza inwestycja w Ośrodku Sportów Wodnych Serwy. Pragniemy, aby ten debiut stanowił trwały element ambitnego i aktywnego wypoczynku na terenie kampu Serwy i służył, tak jak cały ośrodek sportów wodnych, dzieciom i młodzieży. Dlatego też do obozu przygotowywaliśmy się bardzo długo i starannie. Zadbaliśmy o doskonałych trenerów i infrastrukturę. Korzystając ze swych doświadczeń, ustaliliśmy te same standardy bezpieczeństwa i opieki, co na innych obozach w Serwach. Obóz tenisowy to połączenie intensywnego szkolenia tenisowego na różnych poziomach zaawansowania z zajęciami ogólnorozwojowymi. Uczestnicy obozu tenisowego korzystają z zajęć rowerowych, kajakowych oraz pływania. Obóz tenisowy to nie tylko nieodłączny element kampu Serwy, ale również, a może przede wszystkim, niezapomniane wrażenia i mamy nadzieję sporo nowych umiejętności.
Ahoj żeglarze! Patent żeglarza jachtowego to takie prawo jazdy, tylko upoważniające do prowadzenia jachtu. Daje duże uprawnienia, ale również duże są wymagania, aby go zdobyć. Dlatego też proponujemy obóz żeglarski tym, którzy już żeglowali albo choć raz byli na obozie sportów wodnych. Doświadczenia te pomogą w ukończeniu dwutygodniowego kursu i zdaniu egzaminu przed Komisją Polskiego Związku Żeglarskiego. Dodatkową atrakcją jest szkolenie windsurfingowe, które odbywa się wspólnie z uczestnikami obozu sportów wodnych i jest doskonałym uzupełnieniem zajęć żeglarskich.
Do tej pory możliwość zdobycia patentu żeglarskiego oferowaliśmy w ramach obozu sportów wodnych. Tegoroczny obóz będzie zatem korzystał z najlepszych wzorców i tradycji z lat poprzednich. Żeglarstwo to dyscyplina bardzo wymagająca. Aby zrozumieć ogrom dwóch żywiołów i trudną sztukę żeglowania, nie wystarczy tylko pobieżny instruktaż czy zabawa na łódce. Odpowiedzialność, jaką na posiadacza nakłada patent żeglarza jachtowego, zmusza nas jako organizatorów do spełnienia bardzo wymagających kryteriów. 2 tygodnie to krótki okres, stąd postanowiliśmy postawić na intensywność i maksymalne wykorzystanie czasu. Większą część dnia spędzamy na łódkach. Uczymy wszystkich aspektów żeglarstwa i staramy się przekazać jak najwięcej praktycznych umiejętności. Wieczory to czas zajęć teoretycznych. Locja, nawigacja, teoria budowy jachtów i wiele innych elementów stanowią materiał do końcowego egzaminu przed Komisją Polskiego Związku Żeglarskiego. Oddechem dla kadetów są z pewnością zajęcia z windsurfingu prowadzone w gronie rówieśników z obozu sportów wodnych. Na szczęście praktyka wskazuje, że zawsze znajdzie się trochę czasu na rowerowe eskapady czy krótki trening na kajakach sportowych. Zapraszamy przyszłych wilków morskich do Serw. Serwy to malownicze miejsce, jedno z niewielu oszczędzonych przez cywilizacyjny zgiełk. Od kilku lat staramy się stworzyć tutaj bazę do wypoczynku dzieci i młodzieży. Chcemy, aby rytm temu miejscu nadawał radosny i nieskrępowany, a jednocześnie w pełni bezpieczny i ambitny wypoczynek. Wszyscy uczestnicy kampu, choć realizują bardzo różne programy, mieszkają i spędzają cały niemal czas na terenie naszego ośrodka sportów wodnych. Wspólne dyskoteki, ogniska i gry zespołowe tworzą niezapomniany klimat wielkiej przygody w gronie rówieśników, których mimo różnych zainteresowań łączy jedna idea – wypoczywać aktywnie i ambitnie. Zakończenie każdego turnusu wieńczy wspólny dla wszystkich dzień zawodów. Specjalna skala punktacji ułożona pod kątem wieku i sprawności pozwala wyłonić najlepszego z najlepszych, którego nazwisko trafi do Galerii Sław Ośrodka Sportów Wodnych Serwy. Zapraszamy do udziału w obozach organizowanych w Serwach i deklarujemy, że zapewnienie najwyższego standardu bezpieczeństwa i opieki to nie tylko nasz obowiązek, ale również nasza misja. Do zobaczenia w Serwach!